Cześć, ja nazywam się Rafał Kaszubski, a Ty słuchasz podcastu Biznes, Edukacja, Sport. Programu, w którym rozmawiamy o rozwijaniu kariery zawodowej, zdobywaniu przydatnych umiejętności, a także realizowaniu ambitnych celów w młodym wieku. Zapraszam. Podcast powstaje we współpracy z Institute for Sport Governance. No i co? Chyba nadszedł czas rozpocząć tę przygodę i przejść do pierwszego merytorycznego odcinka podcastu Biznes, Edukacja, Sport. Jeśli słuchałeś pierwszego odcinka, do czego serdecznie Cię zachęcam, to wiesz, że dzisiejszy materiał będzie poświęcony zagadnieniu bardzo trudnemu, ale jednocześnie niezwykle istotnemu z perspektywy osoby, która dopiero rozpoczyna na poważnie swoją karierę zawodową, a mianowicie o budowaniu marki osobistej. Zanim jednak przejdziemy do konkretów, chciałbym Cię serdecznie zaprosić do współtworzenia Biznes Edukacja Sport. Szczególnie zachęcam Cię do odwiedzenia oficjalnej strony internetowej podcastu, a także dołączenia do newslettera, dzięki któremu będziesz ze wszystkim na bieżąco. W tym miejscu chciałbym także bardzo polecić usługi Bartka Boczyło, który jest autorem strony. Jeżeli szukacie sprawdzonej osoby do stworzenia projektu idealnego dla Was, to Bartek jest właśnie tą osobą. Link do kontaktu zostawiam w opisie. Tyle z ogłoszeń, czas przejść do meritum. Marka osobista. Co to w ogóle jest? Cóż, patrzeć można na nią z różnych stron. Jedni powiedzą, że jest to sposób, w jaki dana osoba jest postrzegana przez otoczenie, inni, że to taki wyraz autentycznej tożsamości jednostki, obejmujący jej charakter, pasję, talenty i sposób komunikacji, które tworzą spójny obraz jej osoby w oczach innych. Jeszcze inni będą wskazywać, że marka osobista to historia, jaką dana osoba opowiada o sobie przez swoje działania, decyzje, słowa i interakcje, które tworzą jej unikalny przekaz i budują więź z innymi. Przyznam, że szczególnie ta ostatnia jest mi bardzo bliska. Natomiast dla sklaryfikowania, o czym będę dziś mówić używając tego wyrażenia, przyjmiemy taką dosyć złożoną, ale moim zdaniem najbardziej dokładną definicję. W jej rozumieniu marka osobista to świadomie budowany i autentyczny wizerunek osoby, który odzwierciedla jej tożsamość, wartości, unikalne cechy oraz umiejętności. Stanowi połączenie reputacji, relacji i komunikacji, które tworzą spójny obraz w oczach otoczenia. Jest to sposób, w jaki dana osoba opowiada swoją historię poprzez działania, decyzje i interakcje, budując zaufanie, wpływ i wyróżniając się na tle innych w środowisku zawodowym oraz społecznym. Mamy tu zatem kilka istotnych elementów, które warto rozbić na części.
Po pierwsze, świadomie budowany wizerunek. Można oczywiście rozwijać swoją markę w sposób nieświadomy lub półświadomy. Natomiast jest to proces znacznie mniej efektywny. Nie wszystko może zrobić się samo. Świadomość przy budowaniu wizerunku jest ważna dlatego, że dzięki niej to od nas zależy, w jakim kierunku będzie się ta marka rozwijać. Możesz iść w kierunku eksperckości, możesz koncentrować się na byciu świetnym mówcą, a możesz też tworzyć markę osoby, która ma rewelacyjne pióro, ale nigdy nie wypowiada się publicznie. Pozostawienie procesu tworzenia marki bez świadomości może prowadzić do niepożądanych efektów, takich jak powstawanie wizerunkowych niespójności, budowanie reputacji na przypadkowych cechach lub wypowiedziach, czy niewykorzystanie potencjału. Po drugie, autentyczność. Twoja marka osobista powinna odzwierciedlać Ciebie, a zatem także Twoje wartości, tożsamość, cechy charakteru oraz umiejętności. Można oczywiście próbować budować markę na fikcji, natomiast prędzej czy później to wyjdzie, a ucierpisz na tym zarówno Ty, jak i Twoi potencjalni odbiorcy. W budowaniu marki bądź przede wszystkim sobą i staraj się tak ją prowadzić, by była w pełni zgodna z tym, co chcesz robić w swoim życiu. Prawdę mówiąc, to był jeden z powodów, z których odpuściłem dalszy rozwój w kierunku prawa. Może i wychodziło mi to nieźle, potrafiłem znajdować ciekawe tematy pod referaty prawno-sportowe, ale gdzieś w głębi czułem, że to nie jest to. I po kilku miesiącach prób budowania się jako młodego eksperta z dziedziny prawa sportowego, temat po prostu odpuściłem i skupiłem się na tym, co rzeczywiście lubię. Na obraz Twojej marki składają się także trzy elementy. Reputacja, relacja oraz komunikacja. Reputacja to sposób, w jaki jesteś postrzegany przez innych w oparciu o swoje działania, wartości, osiągnięcia i zachowanie. To taka opinia publiczna, która tworzy się w czasie na podstawie doświadczeń innych osób. Sama reputacja może być jednak niewystarczająca do zbudowania silnej marki osobistej. Żeby to osiągnąć, warto zadbać także o relacje, czyli więź, jaką budujesz z innymi ludźmi. Opiera się ona na interakcjach, zaufaniu i wzajemnym szacunku. Jest to bezpośrednia i osobista strefa kontaktu z innymi. A służy do tego trzeci z elementów, czyli komunikacja. Komunikacja to najprościej mówiąc sposób, w jaki przekazujesz swoje wartości, idee i emocje, zarówno w formie werbalnej, jak i niewerbalnej. Sumując to wszystko, tworzymy obraz nas samych, ale także obraz naszej historii. Ja osobiście bardzo lubię podchodzić do procesu budowania marki osobistej tak, jakbym zabierał osoby mnie obserwujące na wycieczkę po moim rozwoju. Służy mi do tego wpisy na LinkedIn i służy mi do tego także ten podcast. Doskonale wiem, że to, co pisałem pół roku temu, czy mówię właśnie w tym momencie, za parę lat może wydawać mi się absolutnie <laughs> niedorzeczne. Ale to właśnie ta droga od punktu, w którym rozpoczynam, do punktu, w którym chcę być, jest dla mnie największa i najcenniejsza w całej tej zabawie.
No właśnie, pojawiła się tu kolejna bardzo istotna rzecz, czyli cel. Budowanie marki osobistej może sprowadzić się do zwykłego stwierdzenia. Chcę być rozpoznawalny i szanowany. Ale co to znaczy? Przez kogo rozpoznawalny? Za co szanowany? Już na samym początku warto sobie wyznaczyć takich kilka ważnych wskaźników, które pozwolą Ci skuteczniej zabrać się za pracę nad swoją marką osobistą. No i tutaj, po pierwsze, grupa docelowa Twojego działania. Jasne, możesz powiedzieć wszyscy Polacy, czy nawet wszyscy ludzie, ale to już bardziej przechodzi w popularność, która moim zdaniem sama w sobie nie jest niczym dobrym, a może nawet jest czymś złym. Ja z pewnością bardzo popularny to bym nie chciał być. Wracając jednak do grupy docelowej, możesz ją dowolnie zwężać i rozszerzać, natomiast warto w pewnym momencie znaleźć jakiś konkret. Przykładowo, moim celem w budowaniu marki osobistej jest bycie rozpoznawalnym wśród polskiej branży sportowej, polskiej społeczności inwestorów i osób w wieku piętnaście trzydzieści pięć lat, które dzielą ze mną kilka podstawowych cech. Jak zatem widzisz, grupa ta jest dosyć szeroka, ale z drugiej strony bardzo konkretna. Możesz jednak także ograniczyć się do mocno sprecyzowanej gałęzi w danej branży. Na przykład chcę być ekspertem w dziedzinie E S G w sporcie. To też jest bardzo dobry i konkretny kierunek. Teraz pytanie, co ta rozpoznawalność ma przynieść? W moim przypadku chcę, aby wyglądało to tak, że kiedy pada dane zagadnienie, to będę wśród przedstawicieli tej grupy pojawiał się w pierwszej piątce osób, które przychodzą do głowy. Jakie zagadnienia wybrałem dla siebie? Po pierwsze, twórca podcastu dla młodych osób. To cel, do którego aktualnie jest mi zdecydowanie najdalej, ponieważ dopiero zaczynam go realizować, ale nikt nie powiedział, że będzie szybko i łatwo. Po drugie, twórca społeczności młodych liderów sportu. Integrowanie podobnych do mnie osób, które chcą rozwijać się w obszarze sportu, to nie tylko moje marzenie, ale i swoista misja, którą obrałem około rok temu. Wierzę, że organizacja kolejnej edycji Sport Students Meetup mocno się do tego przyczyni. Po trzecie, ekspert w obszarze odpowiedzialności społecznej w sporcie. C S R to jeden z moich ulubionych tematów, o których już nieraz miałem przyjemność opowiadać publicznie, dlatego bardzo mi zależy na dalszym rozwijaniu się w tym aspekcie i stopniowym budowaniu swojej pozycji jako eksperta w tej tematyce. Po czwarte, ekspert od finansów osobistych. O tym, jak dużą uwagę przykładam do tego tematu, przekonacie się jeszcze nieraz słuchając tego podcastu, natomiast wiem, że chciałbym kiedyś realnie wpływać na to, jak ludzie, w szczególności młodzi, podchodzą do zarządzania i gospodarowania swoimi pieniędzmi. No i po piąte, Efektywny przedsiębiorca. Już od dawna wiem, że nigdzie nie będzie mi tak dobrze jak na swoim. Im więcej mam wolności w podejmowanych działaniach, tym lepsze wyniki osiągam. Dlatego też chcę, żeby kiedyś ludzie, szukając osób, które osiągnęły sukces stawiając na siebie, pomyśleli właśnie o mnie. Co ważne, cele te dotyczą budowania marki osobistej. Nie są to moje życiowe priorytety. Dużo ważniejsze jest dla mnie bycie w przyszłości dobrym mężem czy ojcem. Natomiast w kontekście tematu, o którym dziś mówimy, z pewnością są to wyznaczniki dla mnie bardzo istotne. A teraz przyszła pora na Ciebie. Zastopuj nagranie lub zapisz sobie dokładną minutę podcastu i wypisz swoje pięć haseł, po których chciałbyś, żeby ludzie pomyśleli właśnie o Tobie. Fajnie, jeśli uda Ci się to jeszcze jakoś uzasadnić, ale wystarczy, że tylko je wypiszesz. Powodzenia! Podoba Ci się bez? Już teraz zapisz się na newsletter, a jeśli chcesz, postaw mi kawę. Informacje dostępne na stronie internetowej. Wiesz już teraz, jak chcesz być postrzegany. Przyszedł czas, żeby porozmawiać o tym, jak wizję tę zmienić w rzeczywistość, a zatem o najlepszych technikach budowania marki osobistej w młodym wieku. Najlepszych przynajmniej na podstawie tego, co dotychczas udało mi się zaobserwować. No to jedziemy. Pierwsza sprawa. Możesz jak najbardziej próbować budować swoją markę tylko i wyłącznie na charyzmie, natomiast moim zdaniem nie jest to najlepsza metoda. Żeby budzić zaufanie i chęć zwiększania aktywności wobec Twojej działalności, musisz dawać ludziom coś więcej niż tylko sympatyczne wrażenia wizualne czy wokalne. Tym czymś może być wiedza. I nie martw się, nie chodzi o to, żebyś zanim zaczniesz proces budowania swojej marki osobistej przeczytał sto książek. Chodzi o to, żebyś dawał swoim odbiorcom wartość, a zatem dzielił się z nimi czymś, co może być dla nich ciekawe lub użyteczne. Wiedza merytoryczna to jedno, jest ona niezwykle wartościowa i pożądana. Dlatego na pewno, budując swoją markę w konkretnym obszarze, warto, żebyś zadbał o odpowiednią wiedzę w tym zakresie. Natomiast równie dobrze możesz dzielić się tym, że czegoś nie wiesz, ale dążysz do tego, żeby się dowiedzieć. Pokazując, że się uczysz i rozwijasz, a przede wszystkim, że jesteś otwarty na zdanie innych osób, budujesz wizerunek osoby ambitnej i chętnej do działania. Nikt nie zakłada, że w wieku osiemnastu czy dwudziestu czterech lat będziesz światowej klasy ekspertem w danej dziedzinie. Takich osób jest może jedna na milion. Ekspertem stajesz się jednak z czasem, dlatego tak ważny jest stały rozwój wiedzy. Nie przejmuj się tym, że czegoś nie wiesz, ucz się i dziel się tym, czego się nauczyłeś. A jeśli okaże się, że jesteś w błędzie, to nawet lepiej. Im szybciej ktoś pokaże ci ten błąd, tym szybciej przestaniesz go popełniać. Podsumowując, stale rozwijaj swoją ekspercką wiedzę, ale nie bój się nią dzielić już od samego początku. Sprawa druga, zacznij się pokazywać. A gdzie? Opcji jest kilka. Po pierwsze, zdecydowanie najłatwiejsze social media. Osobiście jestem niezwykłym fanem LinkedIna, ale mogą być to także inne portale, takie jak Facebook, Insta, X czy nawet TikTok. Skupię się jednak na LinkedIn, ponieważ w nim mam największe doświadczenie i widzę największy potencjał.
Wiele osób traktuje LinkedIn jako portal do poszukiwania pracy. To nie do końca prawda, owszem, wciąż ta część jest jego istotnym obszarem, natomiast w tym momencie jest to miejsce, w którym zrobić da się dużo więcej. No więc idąc po kolei, LinkedIn może być dla Ciebie swoistym dziennikiem Twojego rozwoju. Pozwala w atrakcyjny sposób dzielić się wszystkimi Twoimi osiągnięciami, certyfikatami, projektami, no generalnie wszystkim. A jak wiesz, chcesz tego czy nie, ale budując swoją markę osobistą musisz się trochę chwalić. No bo kto zacznie Cię chwalić, jeśli nie Ty? Idąc dalej, portal ten pozwala na wyjątkowo łatwy dostęp do osób, które coś już w branży, która Cię interesuje, osiągnęły. Nie dość, że możesz regularnie czytać, co mają one do powiedzenia, to jeszcze po przyjęciu do kontaktów, a nie jest to wcale trudne, otrzymujesz dostęp do wiadomości prywatnych. Jeżeli umiejętnie podejdziesz do kontaktu, szansa, że dana osoba Ci odpisze, jest naprawdę spora. Myślę, że więcej o budowaniu sieci na LinkedIn przyjdzie jeszcze czas opowiedzieć. Przy tworzeniu swojej marki skup się jednak bardziej na sobie niż na innych. Dlatego jeżeli masz już konto na LinkedIn, to przestań być biernym użytkownikiem, stań się twórcą. Zacznij od regularnego komentowania wpisów interesujących Cię osób. Ale pamiętaj, to nie powinny być wpisy typu dzięki za wartościowe informacje, gratulacje czy inne tego typu wyrażenia. Jasne, czasem nie da się napisać nic innego, ale kiedy tylko się da, postaraj się, żeby Twój komentarz coś wnosił. To jednak nie wystarczy. Musisz zacząć tworzyć swoje własne posty. Ale Rafał, ja nie wiem, o czym miałbym pisać. Okej, rozumiem to, ale pozwól, że pokażę Ci, że jednak masz. Otwórz dokument Google, Worda czy Libre, co wolisz, i opisz jak najbardziej szczegółowo, co Cię interesuje, czym się zajmujesz, czym chciałbyś się zajmować. Teraz opis ten wklej do czata G P T i poproś go o przygotowanie kilkunastu propozycji postów na media społecznościowe, które może napisać osoba o takim profilu. Dedykowany prompt, który będziesz mógł wkleić do czata, znajdziesz w artykule na stronie internetowej na ten temat, do którego link znajdziesz w opisie. Nikt nie mówi, że musisz skorzystać z tej listy, ale być może otworzy Ci ona oczy na tematy, których do końca nie byłeś świadomy. O czym jeszcze możesz pisać? Cóż, jest tego wiele. Możesz komentować wartościowe newsy dotyczące Twojej branży, możesz te newsy streszczać i dodawać malutki kawałek swojego wkładu, możesz także dzielić się swoimi doświadczeniami z życia codziennego. Kolejna rzecz, możesz dzielić się wiedzą, którą nabyłeś podczas nabywania wiedzy eksperckiej, o której mówiliśmy wcześniej. Jak widzisz, możliwości jest wiele. Próbuj i nie poddawaj się. Jeżeli na początku będziesz dostawał po maks dwa trzy polubienia, to okej, wszystko w swoim czasie. Internet to jednak jedno, ale czasem warto też z niego wyjść. Zacznij od uczestnictwa w rozmaitych wydarzeniach branżowych czy naukowych. Udział w większości z nich jest nieodpłatny, a poziom merytoryczny często jest naprawdę wysoki. Zainteresuj się także konferencjami naukowymi organizowanymi przez uniwersytety czy studenckie koła naukowe.
Warto pójść na jedną, żeby zobaczyć, jak to wygląda. A co dalej? Zacznij składać abstrakty i bierz udział. Na początku to dużo stresu, okej, to normalne, ale z czasem nie dość, że zaczniesz dużo lepiej czuć się z wystąpieniami publicznymi, to jeszcze stale będziesz rozwijał swoją wiedzę merytoryczną. Ale o czym ja mam mówić? A pamiętasz sztuczkę z czatem? Spróbuj jej także w tym temacie. Udział w takich wydarzeniach, niezależnie czy aktywnie, czy biernie, to także świetna okazja do zebrania inspiracji. Zapisuj ciekawe myśli, które usłyszysz, a także wspominaj wypowiedzi ludzi w swoich postach. No właśnie, postach. Pamiętaj, żeby dzieląc się informacją o uczestnictwie w danym evencie, nie ograniczać się do napisania gdzie i kiedy byłeś. To, to, to nie to. Wydarzenie powinno być wyłącznie tłem dla jakiejś formy refleksji, która przyszła Ci w związku z uczestnictwem w nim. Robiąc rzeczy, o których dotychczas opowiedziałem, wejdziesz na naprawdę dobrą ścieżkę rozwoju marki osobistej, którą następnie będziesz mógł rozszerzać o wiele nowych dróg. Jeżeli poczujesz się już trochę pewniej ze swoją wiedzą i umiejętnościami dzielenia się nią, zacznij szukać nowych miejsc, gdzie będziesz mógł się pokazać. Zaproponuj portalowi branżowemu, że napiszesz artykuł na ciekawy temat. Napisz to twórcy podcastu, że chętnie podzieliłbyś się swoimi spostrzeżeniami w danej dziedzinie. Odezwij się do radia. Naprawdę trafić tam na audycję wcale nie jest trudno. Pomyśl, że oni nagrywają często po kilkanaście godzin dziennie, a kontentu wcale nie jest tak dużo. Muszą czymś mieć wypełnić ramówkę, więc dlaczego nie miałbyś zrobić tego właśnie ty? No i co, na dziś to chyba tyle. Myślę, że te kilka wskazówek naprawdę pozwoli Ci zrobić kilka solidnych kroków w drodze po rozpoznawalność i szacunek. Pamiętaj jednak o jednym. Samo bycie rozpoznawalnym czy popularnym to żadna wartość. Bądź autentyczny i rozwijaj się w tym obszarze tylko w taki sposób, żeby był on zgodny z tym, co chcesz w życiu osiągnąć. Trzymam za Ciebie kciuki, dziękuję, że byłeś ze mną w pierwszym odcinku. Do usłyszenia, no i cześć.